Siemanko, z tej strony Ćwir Ćwiru. Witam z powrotem w To The Moon, wyprawie na Księżyc, gdzie, kurwa, no, wybieramy się do latarni, obczaić więcej królików. Jest drama! Jest presja. Kurwa, cały czas próbuję sterować wsadem. Ptaszek! O! Jesteśmy tutaj szybsi, to hit. Ma. Skoro w takiej grze ciężko jest mi ogarnąć sterowanie, to ja nie wiem, znaczy wiem, czemu nie radzę sobie z innymi grami. Tu jest! Żeby zejść na dół, musimy skierować się na południe. Ta, zapomniałem mojego spadochronu. What? Aha! Muszę iść tam, gdzie najpierw chciałem iść, ale nie poszedłem. Bo nie mogłem. Pam, pam, pam. Ej, wiecie co? Powiem wam, że grafika tego typu, jeśli jest dobra fabuła, to mnie nawet przekonuje. Wiewiórka, zabijmy ją! Dobra, nieważne. O nie! Moja nowoczesna piłka plażowa, kto się zniszczył. O! W każdym razie i tak była beznadziejna. Ale to była najlepsza, najukochańsza piłka plażowa, jaką kiedykolwiek miałem. Kto mógł być tak okrutny? Ja myślę, że to byli obcy. Nie martw się, doktor Roslin kupi ci jeszcze jedną. Nie! Niech tego nie robi. Zrobi to? No jaha. Zapytaj ją później. Musimy już iść. Jest, cwanie. Coś mówiłem o tym, że tak, że gry z taką grafiką. Pali się! Co za bałwan rozbił tak samochód? To była doktor Rosalyn. <laughs> O, ta doktor Rosalyn. <laughs> Nie pokazujmy im wiewiórki. O, tu coś śpi. Och, wiewiórka. Oho! Kona! Nie martwcie się, dzieci, pokonam ją. Walka jak w Pokemonach. Pikachu, wybieram cię! What the fuck? <laughs> Atakuj! Kopnięcie tsunami, cios tornado, but, drugi but. <laughs> Zajebie jej butem. Głośność okrzyku? Najgłośniej. I koniec jest blisko!
Przestań, bo powiem mamie, że znęca się nad zwierzętami. <laughs> Tak, i zadzwoni po policję. No dajcie spokój, ja tylko żartowałem. <laughs> Zajebiste. Nie lubicie bawić się w odgrywanie scenek? <laughs> Co z was za dzieci? Wstydź. Bujaj się. Nazwijmy ją Teddy. Dobra. Idźmy już, stracimy całą noc. Przestańcie się głupio bawić. Pff. Ty na mnie nie świerkaj tam. O. Jesteśmy na miejscu. Jest księżyc. I jest latarnia. Tu coś jest. Obczajmy, co to jest. Ku pamięci River i Wiles, czyli żona. River Wiles! E? Była żona Johna? Nie wiem. No dalej, latarnia jest tam. Nieczułe bachory. Pam, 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 pam. O chuj, dalej króliki są. Jesteśmy na miejscu. Ktoś tu miał na punkcie królików. A to? Wielokolorowy papierowy królik. Hej, nie było go, kiedy tu byliśmy ostatni weekend. O tak, Johnny musiał tu jeszcze przyjść, zanim się źle poczuł. Dwa kolory, hmm? To tylko mnie one przerażają. Nie, stary. Jasne, że nie. Nie tylko ciebie. <laughs> Jakie głupie dzieci. Co do? Ktoś do mnie dzwoni. Masz chujowy dzwonek. Powinienem był się domyślać. To ona! Tak, tak, już idziemy. <laughs> Bla, bla, bla. Dobra, wracamy. A jeśli chodzi o to, zabrano papierowy królik. Co ty do zbója tam robiłeś? Do zbója. Podsmażałem mrówki lupą w nocy. W świetle księżyca? No dobra, zdrzemnąłem się trochę. Boże, jak trudno być mądralem w dzisiejszych czasach. Dajesz nawet radę na pół gwizdka. Dobra. Twój kask jest na kanapie, zakładaj go i jazda. What? W sensie, że co? What? Aha, tu jest kanapa. No i no. O! Zaczynaj. Nie wiem co zaczynać, ale zaczynam. Spoko, jedziemy. <coughs> Wow. Wyszliśmy do Matrixa. Wow. Bam, bam. To powinno być ostatnie dostępne wspomnienie. Odblokuj mowę dla wszystkich z wyjątkiem Johnny'ego. Dobra, znajdźmy go. Poprzez najechanie kursorem myszy na górną część ekranu możesz w dowolnym momencie dowiedzieć się, na jakim jesteś etapie życia Johnny'ego. Czy jestem już... Jestem na jego dziadkowaniu. Sprawdźmy w kiblu. Pam, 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 pam. O, nie ma tu jeszcze żadnych obrazków. Pam, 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 pam. Którą godzinę pokazuje zegar? Zebrano note zegar. Notatki zegar. Zegary w domu Johnny'ego nigdy nie tykają. Weird. Nie trafiłem w schody. Bam, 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 bam. O! Fortepiano. Dla River Johnny H. Wales. Co to za melodia? To tylko w kółko powtarzające się dwie nuty. Pam, pam. Będziesz grać? Nie. No. Chleb. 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 Idźmy do kibla. Nie możemy iść. To idźmy do piwnicy. Nie możemy iść. Aha, kibel jest... Nie, to do kuchni. Też nie można iść. Jaka bzdura. To idziemy na zewnątrz. No, tu już jest całkiem spoko. Pam, pam. Pam, pam. Pom. O! Johnny? To za miła niespodzianka. Nieczęsto mamy tutaj gości. Nazywam się dr Ewa Roselaine. A to jest dr von Matterhorn. Dr Lorenzo von Matterhorn. <laughs> Dr Neil Watts. <laughs> Słyszałeś o Sigmund Agency of Life Generation? O, jesteście z agencji? Wspaniale, właśnie myślałem o tym, żeby was wezwać. Lele, zrób nam herbatę, proszę. Do kuchni, babo. Lele?
Istotnie wzywałeś nas. Ła! Zniknęła. Oho. Przybyliśmy z przyszłości, aby zrealizować naszą umowę. Ostrożnie, jeżeli zasięgniesz coś z klifu, będziemy musieli odtworzyć to wspomnienie. Neil, okaż mu trochę szacunku. Ech, przecież to tylko program. Wiem, ale to ostatnie dostępne wspomnienie Johnny'ego i potrzebujemy jego współpracy. W najgorszym wypadku je zrestartujemy. <laughs> Nie możemy tracić na to czasu. Fakt, nie możemy. B. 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 Przybyliście tutaj, aby zabrać mnie na księżyc, prawda? Tak, John. Zabiorę cię na księżyc. Wydaje mi się, że miałem wspaniałe życie. Niewystarczająco, tak myślę. Czyli możecie to zrobić? Możecie zabrać mnie na księżyc? Bezpośrednio nie możemy, ale sprawimy, że ty sam będziesz w stanie to zrobić. Dlaczego chcesz się tam wybrać? No w sumie to jest ciekawe. Nie wiem. <laughs> Gdzie by tu polecieć? No na księżyc, najlepiej. W porządku, możesz nam powiedzieć. To konieczne, abyśmy mogli ci pomóc. Pragniesz sławy, pieniędzy? Musisz mieć jakąś motywację. Przykro mi, ale naprawdę nie wiem. Po prostu chcę to zrobić. To dziwne. Już na oko widać, że będą z nim same problemy. Nieważne, Johnny, przedstawię ci plan działania. Wskakujesz w skafander i wypierdalasz w niebo. Powinniśmy udać się do twojego dzieciństwa, ale to zbyt daleko, żeby uczynić to jednym skokiem w pamięci. Będziemy więc musieli przemierzać przez twoje wspomnienia, cofając się małymi kroczkami. Na co oczywiście wyraziłeś zgodę w przyszłości. Określimy cele w twoich wspomnieniach z dzieciństwa, dzięki którym będziemy mieli do nich bezpośredni dostęp, a następnie wrócimy tutaj. Będziemy musieli wywrzeć na ciebie wpływ w dzieciństwie, abyś zechciał zostać astronautą. Lub dostał się na ogromną katapultę. <laughs> Sęk w tym, że musisz nam powiedzieć o sobie więcej niż tylko zwykłe nie wiem. Tak długo jak będziecie w stanie zabrać mnie na księżyc, będę z wami współpracował w każdy możliwy sposób. Świetnie. Brawo, brawo. Aby wykonać skok w pamięci, potrzebujemy czegoś, co ma dla ciebie dużą wartość. Masz jakieś wspomnienie, od którego moglibyśmy zacząć? Do dzieła. Jesteś gotowy? Panie przodem.
Note księżyc. Najpierw musimy przygotować to wspomnienie. Przygotujmy wspomnienie? Nie. Chcę zobaczyć Note księżyc. Księżyc w pamięci Johnny'ego jest w pełni. Aha, dobra. Najpierw musimy przygotować wspomnienie. Tak. Wow! Blue screen. Ułóż wspomnienie, klikając kulki, aby zmienić położenie elementów. Aha. Tada! <coughs> Wspomnienie, że może być aktywowane w celu dalszych poszukiwań. No, chyba się aktywuje. Nie. Dopiero teraz. Aktywuj wspomnienie? Tak. Czekajcie, a co z moją prywatnością? Pff, nie ma czegoś takiego jak prywatność, stary. Jesteśmy w twojej bani. Jeżeli to tylko będzie możliwe, postaramy się jej nie naruszać. Nie będziemy wyzywać wspomnień, kiedy robisz kupę. Jednak w większości przypadków nie da się tego całkowicie uniknąć. No niestety, stary. Chcesz lecieć na księżyc, musisz nam pokazać goły tyłek. Zajebania królików. O, dziobak. Ej, krzywe. Aha, wyłącz widzialność i interakcję. Nie możemy być widoczni. Dobra, dobra, zadowolony. Ej, zajebista jest ta melodia. Rany, zapomniałem go zapytać o te króliki. One mnie przerażają. Najpierw powinniśmy sprawdzić, czy Johnny jest zdrowy psychicznie. Oho. Co jest? Usłyszał mnie? To niemożliwe. To prawdopodobnie tylko część jego pamięci. Wow. Ja tam pozostaję przy swoim. Tak czy siak, przestań gadać i znajdź jakieś wspomnienie, dzięki któremu będziemy mogli wykonać skok. Fuck. Tu jest królik. Wielokolorowy, papierowy królik. Czyż nie jesteś wyjątkowy? Masz dwa kolory, kiedy twoje całe rodzeństwo wygląda, jakby utonęło w wybielaczu. <laughs> O co tu chodzi? Myślisz, że jesteś taki straszny? Tak, prawda jest taka, że jesteś. Dobra, mam już jedno.
Zegar. Wskazówka zegaru poruszają się, ale bezdźwięcznie. Parasol. Po chuj w domu parasol komuś. Dobrze. Tu nie mogę iść pewnie. Mogę iść chyba na górę tylko. Dobra, to idziemy na górę. O, znowu jest Johnny. Johnny B. Woo! Szklany słoik z marynowanymi oliwkami. Fuj, nienawidzę tego. Jak można nie lubić? A co tu jest do nienawidzenia? To marynowane oliwki. No właśnie. Oliwki są dobre. Plecak. Stary, połatany plecak. Co to jest? Ma chyba z milion lat. Zgaduję, że wkrótce się dowiemy. Stary, połatany plecak. Nie ma w nim nic. Nowe szaty cesarza. Hans Christian Andersen. Ładnie, ładnie. Wybrane artykuły z czasopism medycznych. Kwiatek. Świeże, dzikie kwiaty. Uuu, mamy wspomnienie. Zostaw go, jeżeli będziemy musieli wyjaśniać nam naszą obecność w jego każdym wspomnieniu, to chyba zwariuje. Nie kuś mnie. Teraz możesz przenieść się do wspomnienia. Parasol. O, dobra, idę na dół. Uuu, faska. Dobra, tup, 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 tup. No. Wow! Wow! Bam, bam, bam! Hadouken! <laughs> Combo breaker. Co to kurwa było? Co? Chyba już mam dość. Muszę zrobić sobie przerwę. Każdy kiedyś musi sobie zrobić przerwę. Przygotuj wspomnienie? Tak. O, shit. O. Przypomnienie. Po kliknięciu kulki znajdującej się w rogu układanki możesz zmienić położenie elementów po przekątnej. O. Ślicznie. A, to mi nie pomogło w ogóle. Muszę zrobić tak o. I tego. I tego. I tego. Tada! Jaki ja jestem mądry. Masakra, nie? Parasol, aktywuj wspomnienie? Tak.
Jeśli chodzi o deszcz, to wolę być suchy, nie przemoczony do suchej nitki. Mi to nie przeszkadza. Wygląda na to, że pamięć przeskakuje przez bardzo krótki okresy czasu. Musimy znaleźć ważniejsze wspomnienie, ale bo inaczej zajmie nam to wszystko całe wieki. Korzystaj z uroków krajobrazu. Dobra, kończę ten odcinek na razie. No. <laughs> Dokładnie tak. Dzięki za uwagę, jak się podobało, lajkujcie, po więcej subskrybujcie i pa pa.